Z radością przyjechaliśmy do Piły, bo jako mieszkaniec Szczecina to muszę stwierdzić, że, że to jest wcale niedaleka odległość. Poruszaliśmy mnóstwo zagadnień od kwestii praworządności, po prawa kobiet, po kwestie rozliczenia tych, którzy świadomie i bezczelnie przeniewierzą publiczne pieniądze, ale również mówiliśmy o lokalnych problemach, o tym, dlaczego dziesiątka jeszcze nie jest ekspresówką, dlaczego jedenastka nie jest drogą ekspresową, dlaczego w szpitalu pięknym, o dobrej tradycji jest tyle problemów o dostępności do lekarza. Plan był na niecałe półtorej godziny, zeszło nam prawie dwie i pół godziny, ale muszę powiedzieć, że dla polityków z Senatu, ale nie tylko, chociaż w Senacie kultywujemy to, to przeświadczenie, że to politycy są po to, żeby służyć ludziom, a nie ludzie politykom. I posłuchanie, co jest dla ludzi ważne, co jest dla nich priorytetowe, czego by oczekiwali od nowej władzy po wygranych wyborach, to jest rzecz bezcenna i takich wizyt odbywamy od dawna trochę, a teraz jeszcze więcej. Bo dzisiaj w Wielkopolsce w kilkudziesięciu, kilkudziesięciu punktach posłowie, senatorowie, posłanki, senatorki spotykamy się. Jutro mamy spotkania też w Poznaniu. To są rzeczy, które są, które nas inspirują i są solą polityki.